Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, moi kochani. Pokazuję Wam się dzisiaj trochę upiornie, ponieważ jest późna noc, jest głęboka czarna noc po ciężkim dniu, po ciężkim tygodniu, po ciężkim miesiącu. Jest mnóstwo spraw na głowie i wszystko jakoś nie tak. Wiem, że część z Was, dużo osób z Was też tak ma obecnie. Maj jest bardzo ciężkim miesiącem dla wielu z nas. Szczególnie po ostatniej rozkmince, kiedy rozmawialiśmy właśnie o tym, co robić, kiedy przychodzą takie gorsze dni. Zabierałem Was wówczas na spacer, pisaliście do mnie dużo wiadomości w tej sprawie, jak sobie z tym radzicie. Ja, mi spacer bardzo pomaga, wycisza mnie, oczywiście przychodzą wtedy nowe myśli, nowe pomysły, nowe rozwiązania. No ale często jest to na krótką metę, czasem jest to na godzinę, na dwie, na dzień i problemy zaczynają do nas wracać, złe myśli zaczynają do nas ciągle, ciągle nas bombardować znowu. Co wtedy? Co wtedy, moi drodzy? Oczywiście tych metod na poradzenie sobie z tymi ciężkimi dniami, ciężkimi emocjami, z wydarzeniami jest bardzo dużo, natomiast ja myślę, że najważniejsze jest zrozumieć, dlaczego tak jest i ważne jest zrozumieć, że tak jest. Bo nam się często wydaje, że innym ludziom, ja wspominałem o tych ludziach, których cenimy, cenimy, których podziwiamy, których obserwujemy na Instagramach, że oni cały czas pokazują zdjęcia uśmiechnięte, zadowoleni z życia, cudownie wszystko się układa. I my mamy tendencję myśleć, że tym ludziom zawsze wszystko idzie pięknie do góry, ta ich, ten wykres życiowy zawsze idzie tak równiutko, systematycznie pod górę. Natomiast u nas idzie to takie, jest ten wykres bardzo poszarpany. I chcę Wam powiedzieć, że tutaj macie rację, przynajmniej w połowie, bo, bo nie jest tak, że tamtym ludziom wszystko się pięknie układa i idzie wszystko do góry, tylko że jest tak, że nam wszystkim życie układa się w taki poszarpany sposób. Ja Wam za chwilkę pokażę, już Wam pokażę, tylko pewnie będzie prześwietlone, sekundkę, zniknę na moment, żebyście zobaczyli. Zaraz Wam to przybliżę, pokażę dokładniej, wytłumaczę, o co mi chodzi, ale chcę Wam zwrócić uwagę na to, że nasze życie wygląda raczej w ten sposób, niż taki piękny wykres zawsze do góry. Nasze życie to są wzloty i upadki. Czasem jest dobrze, czasem wszystko się pnie do góry, a później wszystko leci na łeb, na szyję. Dlaczego tak się dzieje? Już Wam pokazuję, tylko muszę się przełączyć na widok na monitor.
A więc tak, nasze życie wygląda w ten sposób. Można by było powiedzieć, że jest to wykres naszego życia. Ja Wam celowo pokazuję tutaj wykres jednej z moich stron. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj praktycznie nic się nie dzieje, nic, nic, coś tam, jakiś projekt zaczęliśmy, idzie, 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 idzie. Tu coś drgnęło, idzie do góry i nagle jest strzał w górę, nagle jest cudownie, nagle jest pięknie, nagle coś się zadziało, jesteśmy na szczycie, ale zobaczcie, na tym szczycie byliśmy bardzo, bardzo krótko i nagle, zaraz po tym jak był taki piękny, duży wzrost, nagle był prawie tak samo dramatyczny spadek i później ten spadek cały czas sobie leciał w dół, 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 w dół. Tutaj sięgnął prawie dna i co się stało? I znowu jest wystrzał w górę. I znowu jest radość, znowu się wszystko udało i znowu zaczyna to wszystko spadać, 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 spadać. Znowu jest strzał w górę i znowu spada. Tutaj następuje okres jakiejś tam dłuższej stagnacji, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nawet z tendencją spadkową. Zobaczcie, że gdyby wyciągnąć tutaj średnią, to byłaby tendencja spadkowa, ale w pewnym momencie znowu coś drgnęło, coś zaczyna się dziać, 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 dziać w górę, w górę, w górę i spadamy, spadamy, spadamy. I znowu w górę, w górę, wystrzał i spadamy. I znowu jesteśmy na szczycie jeszcze wyższym niż byliśmy wtedy. Tu jest radość nieprawdopodobna, znowu nam się udało, jesteśmy na szczycie. I co się dzieje? I spadamy w dół. I ta sytuacja, zobaczcie, powtarza się cały czas. Nasze życie można by było w ten sposób wykreślić. Jeśli macie poczucie, że wasze życie wygląda jak taka, taki poszarpany wykres, jak taka szalejąca sinusoida, to macie rację i wszystko jest w porządku. I najważniejsze to jest zrozumieć, że tak jest. Że przychodzą świetne dni, w których coś robimy, działamy, jest wystrzał, przychodzą efekty, jest cudownie i potem wszystko zaczyna spadać. Później znowu działamy, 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 jest wystrzał i znowu zaczyna spadać. Tak samo jest z naszymi emocjami, z naszymi odczuciami, z wydarzeniami w naszym życiu. Coś się układa, jest super cudownie i za chwilę przestaje się układać i spada. I zobaczcie taką pewną prawidłowość. Zobaczcie, tu jest na przestrzeni od dwa tysiące osiemnastego do, do dzisiaj. Zobaczcie pewną prawidłowość, że te skoki i spadki systematycznie cały czas się pojawiają. Tu jest okres pewien jakiejś stabilizacji, stagnacji i znowu skok, spadek, skok, spadek, skok, spadek, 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 spadek dotąd, skok, spadek, skok, spadek, skok, spadek i znowu skok, lekki spadek, skok, spadek, tutaj znowu skok i znowu spadamy.
To jest zupełnie, moi drodzy, naturalne i najważniejsze jest zrozumieć, że tak właśnie w naszym życiu się dzieje. I musimy patrzeć na nasze życie z pewnym odstępem czasowym, z takim... Musimy popatrzeć, biorąc pod uwagę dłuższy okres czasu, nie jeden dzień, nie dwa dni, nie tydzień, nie miesiąc, ale długi okres czasu. Zobaczcie, od dwa tysiące osiemnastego listopada, czyli dwa i pół roku, gdzie te różne skoki, spadki były, ale gdyby wyciągnąć średnią z tego miejsca, nie? To średnia linia szłaby faktycznie, cały czas by się pięła w górę. Mimo tych dużych spadków, mimo tych wielkich skoków, to ta średnia, ona by się powolutku, powolutku pięła do góry. Nie wygląda to w ten sposób, że strzała leci w górę, leci, leci, rośnie, wszystko nam pięknie rośnie, tylko wygląda to właśnie w ten sposób, ale najważniejsze jest zauważyć, czy średnia z tych wszystkich wyskoków i upadków idzie nam w górę. Gdyby tutaj, pokażę Wam dokładnie paluchem, gdyby tutaj wyliczyć średnią z tych wszystkich spadków, zaczęliśmy tu, kończymy gdzieś mniej więcej tutaj, biorąc średnią, więc idziemy cały czas delikatnie do góry. I to jest ważne. To jest dla nas ważne, aby nasze życie właśnie było taką średnią, która się pnie do góry. Jeśli widzicie na przestrzeni miesiąca, pół roku, roku, że wszystkie te wydarzenia, które raz były na górze, raz spadały w dół, były na górze, spadały w dół, jeśli wszystko to zsumujecie, wyciągniecie średnią, jeśli okaże się, że w waszym życiu mimo wszystko jednak układa się pod górę, to wszystko jest w porządku. Tak ma właśnie być. I wracam jeszcze do Was na kilka słów, bo chcę Wam powiedzieć, pokażę Wam, że będzie widać tą średnią piękną, albo i nie będzie widać. Ale i tak chcę Wam powiedzieć jeszcze parę słów odnośnie tego, jak ten system działa. To jak widzicie na moim przykładzie, na przykładzie wykresu mojej działalności, tak po prostu jest koniec. I gwarantuję Wam, że u każdego w zasadzie tak jest, bardzo podobnie. I jeszcze jedną rzecz Wam chcę dać do zrozumienia. Ja mam tendencję do mówienia, że diabeł przychodzi trzy razy. O co chodzi? Być może jeżeli znacie historię Jezusa, wiecie, że był trzy razy kuszony. Nie bez powodu jest to w Biblii zapisane i w naszym życiu jest podobnie, ponieważ my dostajemy zawsze za przeproszeniem po dupie trzy razy. Pierwszy raz, wtedy kiedy coś zaczynamy, kiedy jesteśmy pełni energii, chcemy coś zrobić, chcemy coś zadziałać, chcemy coś stworzyć, do czegoś się zapalimy, mamy mnóstwo pozytywnej energii i wtedy pierwszy raz dostajemy po tyłku.
Wtedy przychodzi milion problemów, milion wątpliwości, przeróżnych takich wydarzeń, które nawet nie wiadomo skąd się wzięły i które nam przeszkadzają w zaczęciu tego, nad czym myślimy. Drugi raz dostajemy po tyłku mniej więcej w połowie projektu. Kiedy wszystko zaczyna się układać, kiedy wszystko, zobaczcie, zmierza ku dobremu, kiedy jest ten wielki wyskok, kiedy ten słupek na, nasz jest na samej górze, wtedy dostajemy drugi raz po tyłku i wszystko leci w dół. Tak już jest, kochani moi, i z tym się musicie liczyć i cokolwiek robicie, miejcie świadomość, że tak po prostu będzie, że w połowie tej rzeczy, którą robicie, przyjdą kolejne problemy i z reguły przychodzą jeszcze większe niż na początku. I trzeci raz dostajemy po tyłku, kiedy projekt kończymy, kiedy już go finalizujemy, kiedy już wszystko mamy dopiąć na ostatni guzik, wszystko ma pięknie się zakończyć i wtedy kolejny raz przychodzą problemy. Ja ze swego doświadczenia, ze swojego życia mogę Wam powiedzieć, że każdą rzecz, jaką zaczynałem, każdy projekt w ten sposób wychodził. W ten sposób można by było wyliczyć piękne słupki, upadki, wzloty. Za każdym razem tak samo. Na początku, kiedy zaczynamy działać, kiedy rwiemy pod górę, dostajemy w tyłek, lecimy w dół. Działamy, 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 wszystko zaczyna rosnąć, rosnąć, rosnąć. Mniej więcej w połowie projektu, w połowie rzeczy, którą robimy, znowu dostajemy po tyłku, lecimy w dół i znowu spinamy się, działamy, działamy, działamy i pod koniec, jak już wszystko zakończamy, jest wszystko super, pięknie, trzeci raz dostaniemy. Tak już jest i uważam, że to jest po prostu system, w jaki działa świat. Dla osób wierzących jest to trzykrotne kuszenie, trzykrotnie przychodzi do was diabeł, który wam nogi podkłada, kłody podkłada pod nogi. Dla osób niewierzących po prostu świat jest tak zbudowany, jest taki system, który ma za zadanie usunąć najsłabszych. Niestety taka jest prawda, w naturze przetrwa najsilniejszy i wy musicie udowodnić, że dacie radę. I trzy razy będziecie wystawieni zawsze, kochani moi, na próbę. To jest minimum trzy razy. Oczywiście, że może być tego więcej, ale to jest minimum trzy razy, to jest zawsze, za każdym razem. Zwróćcie uwagę, następnym razem, jeśli do tej pory nie zwróciliście uwagi na, na coś takiego, to przyjrzyjcie się, kiedy następny raz coś zaczniecie robić, stworzycie jakiś nowy projekt, zaczniecie działać, przeanalizujcie go, jak to wygląda i zobaczycie, że na początku piętrzą się problemy, później w miarę się wszystko układa pięknie, w środku wybucha nagle jakiś problem niestworzony i nie wiadomo skąd. Kiedy sobie z nim poradzimy i znowu zaczyna wszystko pięknie rosnąć i mamy już wszystko zamknąć, wszystko znowu upada.
Tak już, je, tak już jest i, i mam wrażenie, nie wiem jak u Was, u części wiem, że tak macie, ale u mnie na przykład maj jest totalnym dnem i wszystkie te słupki poleciały totalnie w dół, całkowicie wszystko się zawaliło. Każdy projekt, jaki prowadzę, jaki zacząłem, a zaczęliśmy kilka tych projektów jeszcze, więc to się pewnie dołożyło, bo zaczynamy nowe projekty, więc oczywiście problemy na start są tak duże, że nam zaniżają cały wykres. Do tego wszystkie inne rzeczy, które robimy, jeden projekt kończymy, więc też nam się obrywa. Mnóstwo rzeczy się nakłada, tak że jest dół nad dołem, ale najważniejsze mieć świadomość, że jeśli jesteśmy na dole, to za chwilę przyjdzie ten czas, że to wszystko zacznie iść pod górę. Możemy się wybrać na spacer, możemy posłuchać muzyki, możemy pójść do kina. Trzeba po prostu ten czas zły przeczekać. Tylko jedna bardzo ważna uwaga, nie czekajcie bezczynnie. To nie może być tak, że jeśli widzicie, że w waszym życiu zaczynają się problemy i to wszystko zaczyna spadać, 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 to mając świadomość, że jak spadło, to musi się podnieść, bo tak po prostu już jest, to nie może być tak, że my przestaniemy cokolwiek robić i będziemy sobie czekać, aż te efekty same nam urosną, bo nie urosną. Może być tak, że jak spadniemy na ten dół, to później gdzieś się odbijemy, bo tak działa wszechświat, ale te odbicia nasze będą coraz mniejsze, coraz mniejsze, aż w końcu ten nasz wykres zacznie się wyrównywać i przestaniemy się rozwijać. W takich dniach jak teraz, przynajmniej ja tak mam, kiedy jest ciężko, kiedy nic nie idzie, kiedy zdaje się, że wszystko się ciągnie pod górę, kiedy mamy ten dół, kiedy mamy ten wykres na samym dole, ważne jest, aby mimo wszystko rany jak leje. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale właśnie się rozpadało totalnie, jest huk i szum, więc będę kończył. Raz, dwa. Kiedy widzimy, że jesteśmy na samym dnie, wszystko nam spadło, chociaż szło genialnie, to po prostu bierzmy się za swoją robotę. Róbmy swoją robotę. Nie poddawajmy się. Nie czekajmy, aż to minie biernie. Ja wiem, że wtedy jest ciężko się zabrać za robotę. Ja wiem, że wtedy jest ciężko uśmiechnąć się, iść pozytywnie do przodu, ale zróbmy chociaż ten jeden krok w tym ciężkim czasie, aby popchnąć to wszystko chociaż odrobinę do góry. Gwarantuję Wam, że dzięki temu, kiedy ten czas gorszy się skończy, a skończy się, to dzięki temu, że codziennie popchnęliście chociaż odrobinkę pod górę, to Wam te akcje się skumulują i dzięki temu szybciej wyskoczycie do góry. No i obserwujcie ten Wasz wykres życiowy, czy on Wam się podnosi. Jeśli się podnosi, jest wszystko w porządku. To powiedziawszy, biorę swoje problemy za chwilkę na kark, mimo późnej godziny w nocy i ciągniemy tę naszą firmę do góry, tworzymy nowe projekty, kończymy stare projekty i życzę Wam na ten tydzień samych, samych wystrzałów w górę. Ja wiem, że, że może to nierealne, na pewno nierealne, ale po prostu życzyć Wam zawsze można. Im więcej sobie życzymy takich pozytywnych rzeczy, to część na pewno z nich się spełni. To powiedziawszy, moi drodzy, miejcie pozytywny poniedziałek. Mimo wszystko, jeśli macie nawet ciężką, tak jak my teraz, to uśmiechajcie się, czasem może nawet na siłę. Popchnijmy to do przodu, pokażmy światu, że zasługujemy, żeby po raz kolejny wznieść się na szczyt. Trzymajcie się ciepło. Pa!